Rzadko ogólnie się zdarza, że mogę sobie za kimś jechać na, na S C czy na autostradzie, no bo oni wszyscy wolno jeżdżą, nie? No. No i jadę i przede mną jedzie taka czarna M K. No i tak pojechaliśmy sobie kilkadziesiąt kilometrów, aż ten samochód zaczął zjeżdżać na ten, na, na, na stację benzynową. Mówię, no kurde, znowu będę musiał. Bo zawsze fajnie się w szyku jedzie, nie? Jak ktoś, jak jedziecie z tą samą prędkością, jeden czyści, więc no, nasz z graczolem się fajnie, zacząłem się fajnie jeździ. On jedzie pierwszy, ja jadę za nim i sobie szybko dojeżdżamy do, do trasy. Czasami też znajdujesz jakichś ludzi na, na S C czy na autostradzie, że się wymieniacie co, co trochę. No tak przyjemniej. Wam powiem, że się zdziwiłem, bo, <laughs> bo zjeżdża ten samochód, mijam go, no jechałem dalej, patrzę, mówię, chciałem tam machnąć, nie? Mówię, fajnie się tutaj z kolegą jechało. Okazało się, że to była jakaś taka filigranowa blondynka. Ty, pierwszy raz widziałem, żeby kobieta tak dobrze jechała autem. Gdybym nie był, gdybym nie był zajęty, to bym się zakochał. Bym zjechał na tą stację benzynową i się oświadczył. Ale no niestety, nie można dwa razy.